Rok dwa tysiące piętnasty będzie stał pod znakiem stabilnego wzrostu zatrudnienia i spadku bezrobocia. Branże, w których spodziewany jest największy wzrost zatrudnienia, to budownictwo, produkcja przemysłowa, handel hurtowy i detaliczny, transport, komunikacja, a także branża I T. Pracodawcy, podobnie jak zresztą i w zeszłym roku, będą zgłaszali bardzo duże zapotrzebowanie na informatyków. Jest to związane z rozwojem nowoczesnych technologii w Polsce, a także między innymi środkami Unii Europejskiej, które są bardzo duże i przewidziane na cyfryzację sektora publicznego, czy na rozwój, czy na podniesienie innowacyjności polskiej gospodarki. Oprócz tego spodziewamy się dalszego rozwoju centrów usług wspólnych, czyli firm sektora Shared Service Centers. Polska wyrasta na lidera usług dla biznesu. Tutaj przede wszystkim na zatrudnienie będą mogli liczyć osoby, które znają języki obce, szczególnie te rzadsze. Ponadto w dwa tysiące piętnastym roku nastąpiły zmiany w pra-, zmiany w prawie pracy. Osoby, które zmieniają pracę, nie będą musiały, tak jak do tej pory, każdorazowo przeprowadzać badań lekarskich. Po prostu jeżeli będziemy zmieniać pracę i będziemy pracować na podobnym stanowisku, to badanie lekarskie raz przeprowadzone będzie akceptowane przez kolejnego pracodawcę. W roku dwa tysiące piętnastym spodziewamy się kontynuacji fali migracji zarobkowej do krajów Europy Zachodniej, przy czym w przeciwieństwie do lat poprzednich, w roku dwa tysiące piętnastym i w kolejnych latach spodziewamy się tego, że będą wyjeżdżały osoby lepiej wykształcone, takie, które już nierzadko w Polsce mają pracę. One wyjeżdżać będą w celu osiedlenia się w danym kraju na stałe, w przeciwieństwie do tej pierwszej fali emigracji, gdzie nasi rodacy wyjeżdżali po to, żeby szybko się dorobić i, i wrócić do Polski. Skończy, ograniczony zostanie w związku z tym dopływ gotówki do Polski wysyłany przez pracujących tam obywateli. No i pojawi się duży deficyt tych specjalistów na polskim rynku pracy. Ten deficyt zostanie tylko częściowo zredukowany poprzez pracowników z Europy Wschodniej, którzy coraz częściej traktują Polskę jako docelowy kierunek emigracji. Wydaje nam się, że jeszcze jest za wcześnie, żeby mówić o dwa tysiące piętnastym roku jako o rynku pracownika w ujęciu ogólnym, ponieważ w niektórych branżach on już jest rynkiem pracownika i to w dwa tysiące piętnastym roku się nasili. Mam tutaj na myśli przede wszystkim informatyków, inżynierów, pracowników sektora budowlanego. W tych sektorach bardzo często pracownicy mogą przebierać w ofertach pracy i dyktować poniekąd pracodawcom warunki.